Płat tynku z pamiętającej czasy przed zagładą ściany rozkruszył się o ziemię, tworząc chmurkę pyłu, która osiadła na solidnym, skórzanym bucie. Podirytowany właściciel poruszył stopą odrobinę za mocno, przez co przewrócił szklaną butelkę. Głośny brzęk rozdarł ciche powietrze, a mężczyzna przywarł do ściany. Wprawdzie ostatnie promienie słońca przebijały jeszcze przez nigdy nie znikające chmury, ale pierwsze nocne bestie zaczynały się już budzić. Kiedy po paru minutach stalker zrozumiał, że tego wieczoru raczej nie stanie się niczyją ofiarą, z ulgą ruszył dalej. Zręcznie przeszedł slalomem między gnijącymi stertami liści. Przeszedł pod zmurszałą podporą starej kamienicy, która od lat trzymała się tylko na słowo honoru i cudem uniknął spłoszenia resztek gołębi, których gruchot mógł zwabić niebezpieczeństwo. Kilkaset metrów dalej wędrowiec zatrzymał się przy odrapanym muralu. Resztki czerwono-biało-czerwonych liter z dumą prezentowały minioną chwałę, starając się nie zwracać uwagi na nabazgraną tuż obok gwiazdę Dawida na szubienicy. Mężczyzna spojrzał w ulicę stanowiącą kolejny etap jego podróży. Na szczęście dogrywające latarnie jeszcze były w stanie wykrzesać z siebie resztki światła, przez to miejscowe istoty wciąż chowały się w bramach walących się kamienic. Pociągnął łyk z piersiówki na odwagę i wyruszył w drogę. Łuszcząca się farba na elewacjach, wyblakłe graffiti i drobne sterty śmieci na popękanym chodniku znaczyły jego szlak. W pewnym momencie zauważył groteskową karykaturę człowieka. Cuchnący, zawszony bezdomny wybełkotał coś niezrozumiale, będąc duchem w nieopisanych ludzkim językiem alkoholowych wojażach. Stalker przy nie przyspieszył kroku. Od lat za wielu ludzi szukało ucieczki od zgrozy miasta w butelce, żeby w ogóle zwracać na nich uwagę. Po kilkunastu minutach zniknęły ostatnie promienie słońca, a co gorsza zaczął siąpić deszcz. Mężczyzna naciągnął kaptur, mając nadzieję, że nikt ani nic nie połakomi się na jego kurtkę i skręcił w kolejną ulicę prezentującą obraz nędzy i rozpaczy. Zdezelowane wraki ukradzionych wiele lat wcześniej z Niemiec samochodów zajmowały zardzewiałe torowisko, po którym od dawna nie przejechał żaden tramwaj. Rozsypujące się ze starości bramy zrujnowanych kamienic grały na wietrze piskliwe rekwiem dla miasta, a jego rytm wyznaczały monotonne uderzenia butów o zdezelowany chodnik. Mrok zaczął powoli budzić miejskie bestie. Nieartykułowane odgłosy rozchodziły się po ulicy, a nieoświetlone, zaśmiecone wnętrza budynków zamieniały się w istne jądra ciemności. Stalker w końcu dotarł do celu. Przeszedł przez pokryte rozmaitymi szczątkami podwórko obserwowany przez zdychającego kota. Wspiął się przez grożącą zawaleniem klatkę schodową, mijając śpiącego być może snem wiecznym bezdomnego i zapukał do drzwi zachlepanych dziwną cieczą, o pochodzeniu której lepiej było nie myśleć.
Drzwi uchyliły się z morderczym skrzypieniem, ukazując oblicze rodem z dziewiątego krodu danteńskiego Inferna. Jego najbardziej przerażającym elementem nie był jednak złamany nos pokryty siecią pękniętych żyłek, szrama ciągnąca się od ucha do kącika krzywych ust, ani nawet sączące się wrzody na łysej czaszce. Iście lovecraftowskim przerażeniem napawały przekrwione, zaropiałe i pełne nienawiści oczy, które właśnie lustrowały gościa. O, stalkier, stwierdził gospodarz chrypiącym głosem nałogowego palacza. Przyniesłeś? Mężczyzna skinął głową i w milczeniu wyciągnął z plecaka sześć litrowych butelek wypełnionych mętną cieczą. Odbiorca wziął jedną, sprawnie otworzył i pociągnął zdrowy łyk. Ech, galanty bimberek, ocenił po chuchnięciu. Masz tu dwie stówy i spieprzaj do domu. Bałuty o tej porze to cholernie niebezpieczne miejsce. Stalker bez słowa pobrał wynagrodzenie i ruszył w drogę powrotną. Na półpiętrze zatrzymał się i spojrzał przez pękniętą szybę w oknie na zrujnowane kamienice, zniszczone przez lata ulice i niepojęte przez ludzki umysł zło dziejące się w cuchnących moczem bramach. Aż trudno było uwierzyć, że bomba miała spaść na Łódź dopiero za trzy lata.